W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam Matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów.
Któż z nas nigdy nie był na ślubie, na weselu, czy to w rodzinie, czy swoich przyjaciół, jakichś znajomych? Jakby pamiętamy tę specyficzną atmosferę, która towarzyszy właśnie zaślubinom i weselu. Radość, poczucie szczęścia, pewna taka świąteczna, uroczysta atmosfera, wszyscy ładnie ubrani, często kupujemy nowe ubrania wręcz na to. No wszystko jest takie ekskluzywne, piękne. Ja myślę, że wesela to są takie ulotne chwile tutaj na ziemi, kiedy człowiek rzeczywiście doznaje jakiejś takiej niebywałej radości. To właśnie w takiej atmosferze dokonuje się pierwszy cud Pana Jezusa i dokonuje się objawienie Jego chwały. Warto się przyglądnąć temu wydarzeniu uważnie. Wiemy, że ewangelista Jan w odróżnieniu od pozostałych apostołów nie zapisuje zbyt wielu cudów. W jego Ewangelii jest tylko 7 cudów i on nie nazywa nawet tego cudami, tylko nazywa je znakami. Dla niego te wydarzenia cudowne, nadprzyrodzone, które się dzieją przez działanie Pana Jezusa, mają jakieś znaczenie. I jakie znaczenie ma to całe wydarzenie w Kanie Galilejskiej? Niebagatelną rolę odgrywa tutaj Maryja, do której Pan Jezus w którymś momencie mówi tak oficjalnie: niewiasto, czyż to moja sprawa lub twoja niewiasto. Używa innego sformułowania. Pokazuje, że Maryja nie tylko jest jego matką, że ona jest kimś więcej. Matka Boża na tym weselu w Kanie Galilejskiej jest symbolem Kościoła. Ona jest znakiem Kościoła i w tle tych zaślubin jakiegoś mężczyzny, jakiejś niewiasty jest wesele zaślubiny Pana Jezusa z Kościołem, które dokonują się w tych zaślubinach Pana Jezusa z Maryją, która jest niewiastą, która uosabia cały Kościół. Ale co to ma, jakie to ma znaczenie dla nas? Kościół to także ty i ja.
Wesele w Kanie Galilejskiej to jest także tajemnica zaślubin Pana Jezusa ze mną i z tobą. A kiedy to się dokonało? Zaślubiny Pana Boga ze mną czy z tobą dokonały się na Chrzcie Świętym. To tam Pan Bóg zawarł z nami przymierze. Ja jako zakonnik składam śluby. Ślubuję Jezusowi Chrystusowi wierność i uczciwość, że tak powiem, małżeńską, aż do śmierci. Ale moje śluby zakonne nie są niczym innym, jak uwypukleniem tajemnicy sakramentu chrztu, która jest udziałem każdego z nas. To na Chrzcie Świętym Pan Bóg zaślubił nas sobie. Proszę zwrócić uwagę, że Pan Bóg jest wierny swojemu przymierzu. On nie zdradza, On nie oszukuje. Jego miłość trwa nieustannie do mnie i do ciebie. To jest powód do tego, żeby się rozradować. To jest powód do tego, żeby patrząc na tę scenę wesela, rozradować się tą oblubieńczą miłością, jaką ma Pan Jezus do mnie i do ciebie. I to jest pierwszy cud, to jest obecność Jezusa, Syna Bożego na weselu. To jest obecność Jezusa Chrystusa w moim życiu. Pojawia się, można by powiedzieć, drugi cud, chociaż to jest, powiedzmy, pierwszy z cudów, które Pan Jezus uczynił na ziemi. To jest przemiana wody w wino. Jak ja rozumiem ten znak, odczytuję to w ten sposób, że Jezus Chrystus, który zagościł w moim życiu, dokonuje z dnia na dzień przemiany mojego serca. Że Pan Jezus zabiera moje serce z kamienia i daje mi serce z ciała. Dokonuje się zamiana serca nieufnego, zalęknionego w serce z żywą wiarą i serca, które jest skupione na sobie, które kręci się wokół siebie, w serce zdolne do miłości. Pan Jezus mocą Ducha Świętego zabiera twoje serce z kamienia i daje ci serce z ciała, serce z życia, serce żywe, zdolne do żywej wiary i żywej miłości. Myślę, że właśnie ta przemiana wody w wino to oznacza. A więc jest cud w nas, ale proszę zwrócić uwagę, że ta Ewangelia kończy się takim sformułowaniem ewangelisty Jana.
Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie.
I wiemy, że nie był to jedyny znak i cud, który Pan Jezus uczynił. Podobnie jest w naszym życiu. Początek znaków, pierwszy cud dokonał się na Chrzcie Świętym. I później, jak sądzę, Pan Jezus raz po raz czyni jakieś cuda w moim życiu. Ale dzisiejsze Słowo Boże mówi nam coś więcej, że także Pan Jezus chce przez nas czynić cuda, realne cuda w życiu innych ludzi. Przez nas chce Pan Jezus dokonywać przemiany także w innych ludziach, czyją mocą? Mocą Ducha Świętego. Każdy z nas od Ducha Świętego otrzymuje różne uzdolnienia, różne łaski, do różnych posług, do różnych urzędów, do różnej pracy. I w tej pracy, i w tym, co robimy, mocą Ducha Świętego mamy szczególne jakby predyspozycje. O tym mówił święty Paweł w liście do Koryntian.
Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkim. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra.
I tutaj pojawia się taki fragment, który oczywiście w pewnych środowiskach kościelnych jest dobrze znany, ale jednak dla wielu chrześcijan jest ciągle obcy albo traktowany tak trochę magicznie, bo święty Paweł wymienia teraz różne charyzmaty Ducha Świętego.
Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania przez tego samego Ducha, innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozpoznawanie duchów, innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce.
Często zapominamy o tym i nie wierzymy, że Pan Bóg chce czynić cuda także w innych ludzi przez nas, przez naszą posługę. Często my, chrześcijanie, czujemy się tacy słabi, chowamy się ze swoją wiarą, uciekamy w jakieś katakumby. Spychamy, mówimy, że wiara jest prywatną sprawą. Nie jest prywatną sprawą. Jezus powiedział, idźcie i nauczajcie wszystkie narody i te znaki będą wam towarzyszyć. Będziecie nakładać ręce na chorych, odzyskają uzdrowienie. Będziecie wypędzać opętanych.
Wypijecie coś zatrutego, nie zaszkodzi wam. Będą wam znaki towarzyszyć. Jezus teraz działa w swoim Kościele. Kościół to nie jestem tylko ja, to jesteś też ty i ty i ty. I Pan Jezus chce przez nas dalej działać w życiu innych ludzi. I to nie jest tak, że my sami pozostajemy w tej ewangelizacji, w tym głoszeniu. Pan Jezus daje nam poprzez Ducha Świętego realne uzdolnienia, często rzeczywiście nadprzyrodzone, bardzo spektakularne. Może właśnie Pan Jezus chce przez Twoją modlitwę, przez Twoje nałożenie rąk na przyjaciela przywrócić mu zdrowie. Trzeba być świadomym też tego, że są takie uzdolnienia, że są takie dary i że Duch Święty chce nam tych darów udzielać. Dziękujmy Panu Bogu za Jego łaskawość. Dziękujmy Mu za to, że jest w naszym życiu, że nas zaślubił, że jest wierny tej miłości. Pozwólmy Mu działać w swoim sercu, ale też nie bójmy się tego, żeby w mocy Ducha Świętego iść do innych, głosić im dobrą nowinę i także prosić Pana Jezusa o potwierdzenie tej nauki swoimi znakami.